W dzisiejszym materiale omówię dobre praktyki odnośnie tworzenia branchy i commitów w gicie. Żeby dobrze pracowało nam się w zespole, korzystając z systemu kontroli wersji Git, warto stosować pewne konwencje dotyczące nazewnictwa branchy i opisów commitów w celu, jak wiadomo, większej przejrzystości i lepszej organizacji kodu. Wiadomo, że każda firma ma swój styl i w zależności od tego, gdzie będziesz pracował, będziesz musiał się do tego dostosować, ale zebrałem tutaj kilka sugestii, które mogą ułatwić życie całemu zespołowi i każdy będzie wiedział, co dzieje się w kodzie i jak wygląda ta historia zmian. Zaczynamy od branchy i na początku brancha podajemy kategorię, czyli pierwszą rzeczą, którą należy zrobić podczas tworzenia nowego brancha, jest nadanie mu nazwy, która będzie jednoznacznie definiowała kategorię tego brancha, czyli jego zasadnicze przeznaczenie. Nie będę tłumaczył nazw na polski, ponieważ w gicie, jak i ogólnie w programowaniu posługujemy się angielskim, więc nie ma sensu silić się na tłumaczenie i mówić o branchach jako o gałęziach i tak dalej. Do najpopularniejszych i najczęściej stosowanych kategorii branchy należą feature, czyli stosowany do dodawania, poprawiania lub usuwania jakiejś funkcjonalności, bugfix, stosowany do naprawiania błędu, co szerzej nazywa się debugowaniem, hotfix, służy do wdrażania szybkich poprawek do kodu, zwłaszcza w przypadku krytycznych błędów, czyli na przykład na produkcji, test lub playground służy do testowania nowych rozwiązań i funkcjonalności przed wdrożeniem. W I P, czyli stosowany do prac, które są w trakcie realizacji, czyli work in progress. Druga rzecz to referencja. Kolejną rzeczą do zrobienia po określeniu kategorii jest nadanie branchowi referencji, która zaczyna się od znaku slash lub myślnika, a następnie nazwę referencji. Chodzi tutaj o to, że często branch będzie tworzony pod konkretne zadanie, czyli może ono wynikać z jakiegoś systemu zarządzania projektem lub czymś podobnym. Dzięki takiej referencji, która wskazuje na konkretne zadanie, jeszcze łatwiej zorientować się, jakie jest przeznaczenie danego brancha. Kolejna rzecz to opis. W zależności od wybranego znaku, czyli taki jak zdefiniowaliśmy wcześniej, bo musimy tutaj zachować spójność, czyli albo to będzie slash, albo myślnik, po referencji umieszczasz kolejny taki znak, po którym następuje krótki opis twojego brancha. Zawierasz w nim skrótową informację opisującą, jaki jest cel tego brancha. Nazwa tego opisu powinna być zgodna z koncepcją nazewnictwa w programowaniu, która nazywa się kebab case, czyli spacje między słowami i dowolne znaki specjalne są zastępowane myślnikiem. Przejdźmy teraz do przykładów. Dodanie nowej funkcjonalności, usunięcie lub modyfikacja będzie wyglądała w następujący sposób, czyli git branch, a następnie feature slash issue na przykład jeden dwa trzy slash i podajemy krótki opis, czyli na przykład add hero item. W przypadku naprawienia błędu to będzie git branch bugfix slash issue na przykład zero trzy slash change form validation. Kolejna rzecz to hotfix, czyli naprawienie ważnego błędu jak najszybciej. To będzie git branch hotfix slash issue dwanaście slash invalid sign up for Safari. Dla celów testowych i eksperymentalnych git branch test i na przykład jeśli nie ma jakiejś referencji odnośnie konkretnego taska, no to no ref i krótki opis, czyli add M D X to docs.
Teraz przechodzimy do commitów. Na początku, tak samo jak w przypadku branchy, opis commita musi w jak największym stopniu opisywać dokonane zmiany, aczkolwiek przy jak najmniejszej liczbie słów, czyli krótko i precyzyjnie. Bardzo dobrą opcją będzie tutaj użycie na początku kategorii, żeby od razu zorientować się, czego dotyczą te zmiany. Jakie mamy poszczególne kategorie? Feat, stosowany do dodania nowej funkcjonalności. Fix, stosowany do usuwania błędów. Refactor, stosowany do opisu zmian, które mają poprawić kod pod jakimś względem, na przykład wydajności, czytelności kodu i tak dalej. Nie wiem, jak to się dobrze czyta. Chore, core, nie wiem, czy to dobrze czytam, ale tak mi podpowiedział tłumacz. Używany do wszystkiego innego, czego nie da się skategoryzować jako jedna z powyższych opcji. Kolejny element to opis. Po kategorii umieszczany jest znak dwukropka i następnie piszemy opis commita. A co zrobić w przypadku większej ilości zmian w danym commicie? Czyli w przypadku, gdy w jakimś commicie dokonałeś zmian w kilku obszarach lub da się rozdzielić te zadania, wówczas oddzielasz opisy średnikiem. Przykład: git commit myślnik m, na początku kategorię, czyli feat, dwukropek, pierwszy opis, no i drugi opis. Pamiętaj, że w przypadku Gita nie ma jednoznacznych zasad i co kraj to obyczaj. W przypadku różnych firm spotkasz się z odmiennym podejściem, ale warto znać dobre praktyki. Przykładowo ja w poprzedniej firmie stosowałem opisy commitów w czasie przeszłym, czyli tak jak w przykładzie, aczkolwiek teraz opisuję commity w taki sposób, żeby opis mówił o tym, co zostało zmienione, ale nie w czasie przeszłym, ale w teraźniejszym, czyli co się stanie po zatwierdzeniu tego commita. No i teraz widzisz porównanie tych dwóch przykładów, czyli jak wpisałem wcześniej, a jak piszę obecnie. Są różne podejścia, czyli tu masz czas przeszły, tutaj masz czas teraźniejszy, czyli co zostanie zmienione po dodaniu tego commita. Dodatkowo zachęcam Cię do pobrania Git ściągi, gdzie w jednym dokumencie masz zebrane najczęściej używane polecenia z Gita i za każdym razem możesz ich sobie używać, po prostu wystarczy ją pobrać, wydrukować i masz ją w zasięgu wzroku, dzięki temu przyspieszysz swoją pracę. Dodatkowo przygotowałem dwa dokumenty, czyli dziesięć taktyk, dzięki którym zdobyłem swoją pierwszą pracę bez doświadczenia i ucząc się samemu, a drugie, jak rozpocząć naukę programowania od zera, czyli od początku, jak to sobie wszystko poukładać, tak żeby było dobrze. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie przydatny, no i do zobaczenia w kolejnych. Hej!